Okej, witajcie. Dzisiaj poradnik. Poradnik niby Adam Słodowy. Jak zostać psychoterapeutą? Więc psychoterapeutą zostaje się w ten sposób, że należy wiedzieć, mieć jakiś pomysł na życie dla innych ludzi, albo samemu się ogarnąć psychicznie, ewentualnie skończyć jakieś tam teoretycznie szkolenie, mieć jakiś tam dyplom, nie trzeba mieć tego dyplomu i tak dalej. No psychoterapeutą się zostaje tak, że można po prostu sobie założyć gabinet psychoterapii, może być online, wystarczy na przykład założenie strony internetowej, puszczenie jakiejś reklamy w internecie, opisanie, co tam, w czym pomagasz i tak dalej. No jeszcze fajnie mieć działalność gospodarczą, ewentualnie w inkubatorze przedsiębiorczości, tak? I zostaje psychoterapeutą. Koniec. Czasami się wydaje, że psychoterapeuta to jest ktoś, kto coś wie i tak dalej, ale w naszym kraju zawód psychoterapeuty nie jest nijak skontrolowany, nie ma żadnej kontroli nad tym zawodem, tak? Więc psychoterapeutą może zostać każdy. Ja kiedyś promowałem, słuchajcie, psychoterapeutą takiej stronie internetowej i do mnie się zgłaszali psychoterapeuci po, po tą promocję. No i musieliśmy zrobić, słuchajcie, jakąś taką weryfikację wstępną rozmową z tymi ludźmi. No jakoś za nich, że tak powiem, nie świecić oczami za nich, tak potem. Bo okazywało się, że są wśród tych ludzi ludzie, którzy nie mają zielonego pojęcia, co tam tak naprawdę jest zawód psychoterapeuty. Tak się po prostu nazwali, psychoterapeuta, tak? Jakiś mam pomysł, jak rozwiązywać u innych traumy czy coś i jestem psychoterapeutą, tak? Byli ludzie po neurolingwistyce, po takich kursach N L P, byli ludzie jeszcze po jakichś innych przedziwnych rzeczach, jakichś psychotronikach, nie wiadomo czym, tak? Byli ludzie po jakichś szkołach no, behawioralnych tam i, i tam innych psychodynamicznych, psychoanalitycznych i tak dalej. No teoretycznie albo w trakcie tych szkół, albo na pierwszym roku tych szkół e, są tacy ludzie, nie? No i tak się zostaje psychoterapeutą. Po prostu to się wybiera zawód, nie? No chcesz być yy, tam, no po prostu. Nie trzeba mieć jakby przygotowania żadnego, nie? W naszym, w naszym tutaj w Polsce. Nie trzeba mieć przygotowania żadnego, nie trzeba mieć kursu żadnego, nie trzeba mieć żadnego dyplomu, nic w zasadzie nie trzeba mieć. Ja bym sobie na przykład mógł zrobić taką stronę internetową i napisać, że jestem psychoterapeutą, no mam wyższe wykształcenie, tak, interesuję się tym i tym, zdrowiem takim i takim, tak. Mam takie doświadczenie, wiecie, jako podstawę mojej e, praktyki psychoterapeutycznej mogę powiedzieć, że sam doświadczyłem wielu rzeczy na sobie, tak, i z tego wyzdrowiałem, więc mogę jakoś prowadzić innych ludzi. No. Byłaby to moim zdaniem znacznie lepsza podstawa niż jakieś tam szkolenie, które ludzie mają w tym, y, którzy teoretycznie sami z tego nie wyszli, nie? Albo sami, sami tego nie doświadczyli. Ale inna sprawa, nie chcę, nie chcę, nie chcę być psychoterapeutą w tym momencie. Nie, chyba nie wiem, czy w ogóle będę chciał być kiedykolwiek. Nie, nie, nie ten, nie, nie, aspekt, nie aspiruję do tego.
W każdym bądź razie chciałem Wam podkreślić, że psychoterapeutą może zostać każdy i wystarczy się po prostu nazwać psychoterapeutą. Mm. Więc jeżeli idziecie na psychoterapię, do psychoterapeuty, tak naprawdę idziecie do kogoś, kto teoretycznie ma jakiś pomysł na życie. Tych nurtów psychoterapii jest tyle, że głowa mała. Można je uznawać za mądrzejsze, głupsze, bardziej trafne, nietrafne i tak dalej. Ale idziecie do kogoś, kto po prostu, komu dajecie jakby pomysł na swoje życie, komuś dajecie pomysł na rozwiązanie swojego życia. Psychoterapeuci czerpią wiedzę często doświadczalnie, na podstawie rozmów z innymi pacjentami, na podstawie książek, w których są opisy innych przypadków pacjentów, opisy podobnych, że tak powiem, rzeczy, takich psychologicznych, tak, w sensie emocjonalnych. I na tej podstawie doradzają. Ja słyszałem taką wypowiedź tutaj w Krakowie, była Centrum Psychoterapii, zdaje się, chrześcijańskie, ta katolicka jakaś instytucja była. No i tam poszła, poszły osoby świeże, że tak powiem, po psychologii, skończyły psychologię, no i poszły tam teoretycznie pracować na wolontariat czy jakoś tak. No i usłyszały to, co mają doradzać. Myślałem, że tam coś się dowiedzą i tak dalej. No to im ta pani, która to prowadzi, powiedziała, no to macie czasopisma takie psychologiczne, to sobie poczytajcie, co ludzie tam doradzają, no i tak samo mówcie, nie? E, tak się to skończyło, nie? Więc tak się zostaje, nie? Są ludzie, ci, którzy twierdzą, że mają coś więcej, nie? No to są ci już tacy wykształceni psychoterapeuci, którzy własną psychoterapię skończyli i tak dalej. No oni teoretycznie mają coś więcej, ale skąd oni mają coś więcej? Coś więcej czerpią z tego, co się nauczyli o innych ludziach, tak? Nauczyli się o innych ludziach na podstawie innych przypadków psychoterapii. Tak zaczynał, jak zaczynał Freud i jak zaczynała ta cała reszta i tak dalej, innych psychoterapeutów, tam jeszcze ten behawioralny chyba, zapomniałem jak się nazywał. W każdym razie jest jakby od nich czerpana wiedza, od innych pacjentów, od innych przypadków, tak? Jeśli coś zadziałało u kogoś, to może u ciebie też zadziała. W ten sposób działa psychoterapia najczęściej, nie? Problem jest w tym, że jak ja siedziałem w tym kręgu i dużo z tymi ludźmi rozmawiałem, problem jest w tym, że zawsze te przypadki opisywane w tych książkach i, i tak dalej, nie? Te przypadki, na których się ci psychoterapeuci opierali, to były zawsze inne, wiecie, inne ludzkie historie, inne ludzkie jakieś takie problemy, zmagania. I na tej podstawie właśnie budowane są kolejne jakby teorie i na tej podstawie przygotowywana jest tak zwana pomoc psychoterapeutyczna, nie? Na podstawie tego, jak się udało pomóc komuś, nie? Problem jest w tym, że nie spotkałem się osobiście z psychoterapeutami, którzy by szukali tej pomocy duchowej, tak, pomocy psychicznej, duszewnej, tak, w Biblii.
Nie szukali w tych historiach. Szuka się wszędzie tych pomocy. Czasami się interpretuje na podstawie różnych, nie wiem, tekstów literackich, filmów. Tam się szuka jakichś, wiecie, prawd o świecie, nie? O społeczności, ale nie szuka się nigdy u Boga. Bo nagrałem w poprzednim nagraniu, specjalnie tak zrobiłem po kolei te nagrania, ten pierwszą lekcję duchowości, żeby wam pokazać, że albo jesteś z Chrystusem, albo jesteś przeciwko Niemu. Nie ma neutralnej duchowości. Problem jest w tym, że często trafiając do psychoterapeuty, tak naprawdę nie trafiasz nigdy, znaczy zawsze trafiając do psychoterapeuty, nie trafiasz nigdy do kogoś neutralnego duchowo. Psychoterapeuta będzie cię interpretował, będzie ci sugerował i tak dalej wedle swojej duchowości, w którą wierzy. Choćby to był ateizm, tak? To też jest duchowość. Choćby to był buddyzm i tak dalej, on będzie zawsze szperał w tych granicach. Tak, Biblia nam wyraźnie mówi, że jest, jak nie jest nawrócony, nie jest nowonarodzony, to jest pod panowaniem mm, szatana, tak? To jest pod tym panowaniem. Biblia nam też mówi, że nawet jeśli to jest nawrócony, to może prowadzić nierząd z Bogiem, więc też jest problem ehm, z nawróconymi. Ja osobiście nie wiem, czy się kiedykolwiek jeszcze w życiu wybiorę do psychoterapeuty. No, chyba że będę musiał, nie wiem, jak mi jakieś, nie wiem, mediacje zrobią, każą do psychoterapeuty, nie? I tak dalej, ale będę oporował, będę oponował, bo wiem po prostu, że Biblia nigdy nie pokazywała czegoś takiego jak taki zawód psychoterapeuty. To jest zawód, który powstał tak naprawdę na zrozumieniu słowa psyche, które dawniej miało inne znaczenie, teraz ma inne znaczenie, o tym też zaraz zrobię nagranie. Na tym tylko powstał, słuchajcie, ten zawód, na jakimś fałszywym zrozumieniu czegoś. Powstała nowa religia bez Boga, wyznająca emocje, które są górą, wyznająca przeżycie emocjonalne jako coś bardzo wartościowego i tak naprawdę świadczącego o tym, że jesteś człowiekiem, bo czujesz. Więc jesteś człowiekiem, bo czujesz, tak? No to jest religia, to jest forma religii. No i w tej formie, no, w tej formie kapłanami są psychoterapeuci często, nie? Kapłanami, którzy wiedzą, którzy potrafią się w tej formie religii okiełznać, nie? Odnaleźć yy, i tak dalej, nie? Yy, no jest to taki sposób bycia, nie? Yy, no w każdym razie, jeśli chcesz zostać psychoterapeutą, to śmiało, nie? Yy, po prostu wstajesz jutro rano i jesteś psychoterapeutą. Masz sposób na życie, nie? Jak potrzebujesz tam jakiejś wiedzy, nie wiem, jak oni tam, jak sesję prowadzić, że tam zacząć sesję i tak dalej, to co znajdziesz na internecie, a jak nie, to sobie tam coś poczytasz, nie? Na ten temat. Tak się też można zostać psychoterapeutą. Naprawdę, słuchajcie, ludzie po szkołach psychoterapeutycznych przychodzą i oni nie mają pojęcia, jak pomagać pacjentom.
Nie mają pojęcia, a jak już się im wydaje, że mają pojęcie, tak jak ja się spotkałem z takimi ludźmi, którzy się wydaje, że mają pojęcie, to tak naprawdę mm, pomagają często tych pacjentom, y, zabierając ich duszę w niewolę. Zabiera się do, pacjentowi duszę w niewolę. I dusza pacjenta wchodzi pod niewolę terapeuty. Y, bo temu terapeucie się mówi rzeczy, których nikt inny nie wie. Terapeuta staje się powiernikiem, y, ale powiernikiem tak naprawdę, y, powiernikiem tak naprawdę czerpiącym korzyści z tego, nie? Czerpiącym to jako, traktującym to jako pracę. I to się teoretycznie nazywa neutralną duchową pracą, a tak naprawdę staje się powiernikiem duszy, tak? Czyli gdzieś dusza jakby wchodzi w tego terapeutę, nie? Gdzieś wchodzi jakby jako własność po odrobince, tak? Psychoanaliza wprost mówi, że to jest nie tyle sztuka wychowania, co po prostu sztuka. Psychoanaliza, czyli ten najgłębsza jakby forma jakiejś takiej psychoterapii, czegoś takiego, oni się nazywają, że oni po prostu są artystami. No oni mają sztukę. To już nie jest nauka, nie jest terapia, tylko to się jest sztuka. To jest forma sztuki, co oni wyprawiają, nie? Czyli przychodzisz do terapeuty i terapeuta jest jakby artystą, który kształtuje drugiego człowieka. Co to znaczy? To znaczy, że wziął drugiego człowieka w niewolę duszewną, nie? E, po prostu, więc no, radzę się wam strzec takich zawodów niestety. Mm, mówię, ja to mówię, słuchajcie, tak naprawdę tracąc moją pracę zarobkową w większości. W większości dotychczas promowałem, pozycjonowałem terapeutów. E, po prostu myślałem, że to jest neutralne duchowo. Byłem święcie przekonany, że to jest neutralne duchowo. E, dzisiaj wiem, że to jest błąd, że tak powiem, upamiętuję się z tego. Nie ma rzeczy neutralnych duchowo. Kilka razy się spotkałem z tym, że psychoterapeuci na słowo Jezus, tak, byli przerażeni albo mówili, że ja odpływam i mi wmawiali psychozę i inne tego typu rzeczy, jak ja tylko mówiłem coś o wierze. No dzisiaj wiem, że tak naprawdę oni to mówili z jakiegoś lęku, ze strachu, z bania się, tak, no bo demony drżą na to imię, więc oni czują ten strach i oni to przypisują mi, nie? Przypisywali mi. Ja oczywiście im wierzyłem, bo myślałem, że są neutralni duchowo. No niestety wszystko się pogmatwało, słuchajcie. W każdym razie uważajcie na tych psychoterapeutów. Nawet jak ktoś się pisze jako psychoterapeuta chrześcijański, nie było takiego zawodu w Biblii, tak? W Biblii chrześcijanin, jeśli coś dostał, to dostał za darmo od Boga, tak? I ma też powiedziane, żeby dawać to za darmo. Owszem, no dobra, spędza to swój czas i tak dalej, no ale to nie jest prowadzenie kogoś No, psychoterapia chrześcijańska, jeśli coś takiego w ogóle może istnieć, no to tak naprawdę Biblia nam mówi o jakimś duszpasterstwie, tak? No, to jest zupełnie co innego niż psychoterapia. O jakimś duszpasterstwie, o jakimś ojcowaniu, o jakimś prowadzeniu kogoś, tak? I tak dalej, nie? O takich rzeczach nam, znaczy Biblia nawet mówi, żeby nie nazywać nikogo ojcem, przepraszam, to źle powiedziałem. No ale o jakimś duszpasterstwie, o pa- pasieniu owieczek, nie? To jest chrześcijańskie, tak? A to, że ktoś jest, wiecie, teoretycznie nawrócony i, i prowadzi taki, to jest jakby szaman powiedział szamanizm chrześcijański, nie? Bo on już jest teraz nawrócony, to teraz ma szamanizm chrześcijański, nie? Albo humanizm chrześcijański, nie? No nie ma czegoś takiego, nie? Humanizm to, to jest satanizm tak naprawdę, czyli religia człowieczeństwa. No nie ma mm, czegoś takiego. Jeśli psychoterapia chrześcijańska miałaby mieć jakiekolwiek zasady, jakiekolwiek e, racje bytu, to musiałaby się opierać na tym, że jesteś nowym człowiekiem stworzonym w Chrystusie, nie? Czyli to, co stare przeminęło, wszystko stało się nowe. No ale to już nie jest psychoterapia, tak? Bo terapeutą jest Jezus, no a to już jest zupełnie co innego. To jest jakieś duszpasterstwo, to jest jakieś kaznodziejstwo, tak? To jest czynienie uczniem kogoś i tak dalej. Więc w psychoterapii też jest czynienie najczęściej uczniem kogoś. Tylko pytanie, idziesz do psychoterapeuty niby po pomoc, a tak naprawdę stajesz się uczniem psychoterapeuty, spędzasz z nim czas, on ci sugeruje, jak się zachowywać, on ci interpretuje, co z tobą jest nie tak, on ci... Ale te interpretacje niby są neutralne, ale wiecie, to można powiedzieć w ten sposób, że szatan w raju też Ewie coś zinterpretował, neutralnie. On tylko zapytał, nie? A czy Bóg nie powiedział? No i psychoterapeuta tak samo. Przychodzi do psychoterapeuty i on ci powie, a czy to naprawdę tak było, nie? A, a czy może tak inaczej? I on ci takimi pytaniami, on tylko neutralne pytanie może zadawać, taki psychoanalityk na przykład, nie? Tylko takie neutralne pytania, neutralne sugestie, neutralne coś. On niby nic nie sugeruje, ale tak naprawdę sama konstrukcja pytań i sam kierunek pytań mm, powoduje to, że można wpaść w niewolę duszewną. A Jezus powiedział, żeby się przestrzegać niewoli duszewnej, więc ja bym się na waszym miejscu przestrzegał niewoli duszewnej, po prostu zwyczajnie. Okej, trzymajcie się, hej!